Tegoroczne ligoniowe laury otrzymały następujące osoby i instytucje. Pani Dagmara Drzazga za całokształt pracy filmowej, w szczególności za upamiętnienie postaci błogosławionego księdza Jana Machy. Pan Piotr Oszczanowski za troskę o dziedzictwo kulturowe Dolnego Śląska, w tym wkład w przywrócenie pierwotnej świetności ołtarzowi Andreasa Jerina. I Muzeum Czynu Powstańczego w Górze Świętej Anny za pielęgnowanie pamięci o śląskim czynie powstańczym i walce o polskość Śląska.
W swojej sześćdziesięcioletniej historii po raz czterdziesty siódmy kapituła Śląskiej Nagrody imienia Juliusza Ligonia przyznała swoje nagrody, kierując się, jak tradycja każe, dwoma zasadniczymi kryteriami. Pierwsze to to, że nagradza się tych, którzy są wybitnymi przedstawicielami wartości śląskich, dolnośląskich, Śląska Opolskiego i górnośląskich. Dwie osoby, y, które reprezentują świat nauki, kultury, sztuki, y, zaangażowania społecznego i jedna instytucja, która jest nośnikiem wartości śląskich.
Mogę być tylko wdzięczna opatrzności, że robię to, co robię, że mam taki zawód. To jest bardzo, bardzo trudne zajęcie z różnych punktów, jak się na to patrzy. Długi okres przygotowania zdjęć, no stresy, zawsze te problemy, choćby nie wiem, ile filmów się zrobiło, czy dam radę, czy ja opowiem tę historię, ale za każdym razem, kiedy ten film zaczyna nabierać twarzy, kiedy zaczyna ten obraz jeden przenikać w drugi, to jest taka wielka radość. Czuję się po prostu skrzydła u ramion i dzisiaj to jest bardzo ważna nagroda, bo Przywoziłam różne statuetki, dyplomy z różnych festiwali i w Polsce, i za granicą, ale tu jest u siebie, u nas, na Śląsku. Ja wrosłam w ten Śląsk, ja opowiadam o Śląsku i cieszę się, że ta nagroda w tym miejscu, w Panteonie, w Katowicach, gdzie nad nami katedra, to jest coś niezwykłego i bardzo ważnego i wzruszającego dla mnie.
Tego rodzaju działania, kiedy się już zacznie, nie kończy się. Najlepszym dowodem jest to, iż w tym roku, będąc zbudowani wszyscy efektami, jakie przyniosła rekonstrukcja ołtarza biskupa Jerina w Katedrze Wrocławskiej, zapraszamy wrocławian do Muzeum Narodowego we Wrocławiu czternastego lipca. Dlaczego? Dlatego, żeby pokazać kolejny skarb, który kiedyś znajdował się w tym miejscu. Niezwykłe, fascynujące, wzorowane na Gian Lorenzo Berninim, figury stojące u podstawy tronu Piotrowego w Bazyliki Watykańskiej, wykonane przez wrocławskiego artysty. Po siedemdziesięciu latach ponownie zostaną scalone. To jest jakby ciąg dalszy tej pracy, tej przyjaźni, tego zaufania, które powstało w trakcie tego niezwykłego dla nas działania, efektu i piękna, jakie ponownie zagościło w Katedrze Wrocławskiej ołtarza biskupa Andreasa Jerina.
Jest mi niezmiernie miło odbierać dzisiaj nagrodę, Śląską Nagrodę dla Muzeum Czynu Powstańczego w Górze Świętej Anny. To niezwykłe i piękne uhonorowanie wielu, wielu lat pracy paru pokoleń muzealników, więc tym bardziej rozpiera mnie duma, że jako dyrektorka Muzeum Śląska Opolskiego dzisiaj jestem tutaj z Państwem i w Katowicach w tak zacnym gronie wyróżnionych osób odbieram nagrodę dla naszej instytucji. A jeżeli mówimy o instytucji, to oczywiście mówimy o ludziach. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję pracownikom Muzeum Czynu Powstańczego, którzy dołożyli wszelkich starań, swoich umiejętności, kreatywności do tego, żebyśmy mogli tak piękną laudację, ale też to piękne wyróżnienie, jakim jest nagroda imienia Ligonia, otrzymać.